Dobry wieczór Państwu. Minęła godzina siódma i w radiowych wtorkowych tajemnicach świata kłania się Państwu przy mikrofonie bardzo pięknie Barbara Choroszy. I dzisiaj jak zwykle ma to miejsce po naszych otwartych spotkaniach. Króciutko odnotuję fakt, który miał miejsce w minioną niedzielę w klubie Eagles na spotkaniu otwartym, pierwszym noworocznym w dwa tysiące dziesiątym roku misji Faraon wraz z naszymi gośćmi. I będę chciała pozostać dzisiaj z Państwem z przypowieściami ojca De Mello, który chyba zresztą tak samo był i jest do dzisiaj traktowany przez y, dzierżycieli władzy y, zarówno rozumu, jak i serca na tej planecie, y, a że cenię sobie niezwykle y, przekazy, wszystkie informacje zawarte w mądrościach ojca De Mello, dlatego dzisiaj myślę, że będzie to właściwa pora na to, aby pozostać sobie z tymi przynajmniej paroma minutkami prawdziwej mądrości. Numer do studia siedem zero osiem kierunkowy pięć dwa cztery dziewięć siedem sześć dwa. Numer do biura programu siedem siedem trzy sześć dwa pięć czternaście zero dziewięć i mój adres elektroniczny barbara choroszy at yahoo kropka com. Zapraszamy Państwa również na nasze witryny internetowe Misji Faraon i projektu Cheops. Odnotuję tylko również fakt, który tyczy się naszej obecnej pracy nad witryną internetową Misji Faraon, na której niebawem zobaczycie Państwo uzupełnione, oczywiście troszeczkę skonfigurowane informacje, które na czas obecny zostaną przekazane i opublikowane. Do końca stycznia to się powinno stać, więc będziemy się sprężać, aby tak się stało. I tam na bieżąco wszystkie aktualności będziecie Państwo mieli tak jak dotychczas przekazywane, natomiast w związku z pewnymi rotacjami, które dokonały się tutaj na naszym terenie, przemyśleniach, jeśli chodzi o dalszą drogę działania, dlatego informacje troszeczkę inaczej zostaną posegregowane, aby było Państwu w sposób bardziej przejrzysty rozumieć to, co przesłanie misji Faraon ma do powiedzenia i do zakomunikowania ludziom. A zatem w w w kropka projekt myślnik cheops kropka com i misja Faraon, czyli w w w kropka mission pharaoh kropka com. A zatem, drodzy Państwo, w minioną niedzielę o trzeciej po południu spotkaliśmy się na pierwszym noworocznym spotkaniu misji Faraon, gdzie gośćmi naszymi wspaniałymi byli przyjaciele, bo tak można nazwać, przyjaciele z koła e, przyjaciół właśnie Bruno Gröninga, gdzie pan Edward Zawadzki e, zaprezentował Przewspaniały, proszę Państwa, wykład i będę zachęcać i oczywiście tą drogą informować Państwa o wszystkich spotkaniach, jakie na tym terenie odbywają się, jakie są prowadzone w Kole Przyjaciół Bruno Gröninga, bo trudno to w słowach ująć przekazu. Mogę jedynie zaprosić Państwa to, co wczoraj, przedwczoraj zgromadzeni Państwo przeżyli, to pozostało już najpewniej na zawsze. Dlatego odnotowując ten fakt, dziękuję pięknie panu Edwardowi, prowadzącemu wykład, który jest kierownikiem wspólnoty miejscowej polskojęzycznej działającej tutaj na terenie Chicago. Przybyła z panem Edwardem małżonka pani Elżbieta, która również uczestniczyła w spotkaniu, rejestrując całe zajście. Była pani Barbara Woods, kierowniczka z wspólnoty również miejscowej, anglojęzycznej Koła Przyjaciół Bruno Gröninga w Milwaukee. I była pani Agata Gaska. Obydwie panie podzieliły się swoimi przeżyciami, doznaniami z uzdrowień właśnie podług nauk Bruno Gröninga. No i później były Państwa relacje, które y, oczywiście będę y, przedstawiać, prezentować na antenie tego radia, ponieważ cały zapis wideo i dźwiękowy z wykładu y, oraz sesji uzdrawiania jest y, w Kole Przyjaciół y, Bruno Gröninga. Pani Elżbieta wszystko cudownie zarejestrowała i ten materiał dźwiękowy, jak mówię, będę Państwu prezentować na antenie we fragmentach, y, kiedy już y, otrzymam go. Kto wie, być może będzie to sygnał, wskazówka, impuls dla ludzi, którzy poszukują, a znaleźć nie mogą. Przy okazji poinformuję Państwa o najbliższym spotkaniu Koła Przyjaciół, Koła Przyjaciół Bruno Gröninga tutaj w mieście Chicago. Będzie ono miało miejsce dwudziestego czwartego stycznia w Teresa Magnolia dwadzieścia siedem pięćdziesiąt jeden North Milwaukee. To jest restauracja, gdzie w jednej z sal te spotkania się odbywają i wszelkie informacje możecie Państwo uzyskać na internecie u pana Edwarda Zawadzkiego. Również można zadzwonić siedem zero osiem osiem sześć siedem trzy dwa osiem sześć albo wejść sobie na stronę internetową w w w kropka bruno myślnik groening kropka org slash, czyli ukośna kreseczka Polska. Panie Państwo, spotkanie nasze, zarówno pierwsza, jak i druga część, gdzie prezentowaliśmy sporo materiałów, zarówno wizyjnych, jak i dźwiękowych, był dosyć skomplikowany, a że odbyło się wszystko tak bezboleśnie i pięknie i zawodowo, no to dzięki pomocy zawodowców. Dziękuję bardzo panu Mieczysławowi Kaszubie, czyli zawodowca, który towarzyszył i sprostał tym wszystkim trudnościom, abyście Państwo komfortowo na trzech ekranach mogli oglądać przygotowane przez nas materiały. Myślę, że pozostaniemy w tej myśli, aby na przyszłość taki komfort oglądania naszych materiałów Państwu zapewnić. A na dzisiaj cóż, na dzisiaj dziękuję Państwu, dziękuję pięknie panu Antoniemu Myślińskiemu za, jak zwykle, wspaniałą gościnność w sali klubu sportowego Eagles, a Państwu pozostawię echo, które w naszych sercach pozostało, pieśni również towarzyszącej naszemu spotkaniu.
Jeszcze mała chwila, a nie będzie nieprawego. Spójrzcie na miejsce, gdzie był, a jego nie będzie. Ale cisi odziedziczą ziemię i rozkoszować się będą obfitością pokoju. Widziałem nieprawego w wielkiej potędze i rozpierał się jak cedr zielony, a przeminął i oto nie ma go. Szukałem go, ale znaleźć nie mogłem. Psalm trzydziesty siódmy.
Niech zamienią rozpacz w żar nadziei. Niech psem się cieszą, miast śmiercią smucić. Czemu z martwych powstać by nie mieli, skoro jeden spoza śmierci wrócił? Czemu z martwych powstać by nie mieli, skoro jeden spoza śmierci wrócił? Niechaj cieszy dziecka śmiech radosny, swu niech dźwiga mnogość darów Bożych. Po co jadem strachu zatruć wiosny, skoro jeden chociaż zmarł, to ożył? Po co jadem strachu zatruć wiosny, skoro jeden chociaż zmarł, to ożył? Ja byłem u Ojca mojego. Zaprawdę, zaprawdę, Ojcze nasz, tam dom Ojca Wszechmocnego.